Hej, siemanko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Wiedźmina trzy. Dzisiaj będzie leciutko pobocznie, ale tak pobocznie związane z Ciri, ponieważ ja tutaj zobaczyłem, że mamy zadanie poboczne związane właśnie z Ciri, pokój Ciri, a ja tutaj zrobiłem kilka zadań, tam też kilka tych um, question marks również poodblokowywałem i mamy osiemset szesnaście punktów doświadczenia, trzysta trzydzieści cztery złota. Hej, zobaczcie, mam Yuki na konia. Dostałem je po wygranej w wyścigu konnym i mamy już dziewięćdziesiąt slotów wolnych, tak więc no naprawdę sporo. No i nic, dobra, ruszamy. Porozmawiajmy znowu z Małgosią, ale teraz na troszkę inne tematy.
Frędzle, frędzle, węże! Geralt!
Poznajesz to?
O ja, mój bączek! Skąd go masz?
Znalazłem w pokoju Ciri. Jest twój?
Ciri mi go wystrugała, jak mi kiedyś było smutno. Bawiłyśmy się czasem w jej pokoju. Szkoda, że musiała jechać.
I bum, sto punktów doświadczenia. I zadanie.
Nie wiesz, gdzie jest Ciri?
Nie, któregoś dnia jak przyszłam do niej ze śniadaniem, to już jej nie było. Baron powiedział, że wyjechała.
Nie pytałaś dokąd?
Pytałam, ale powiedział, że jestem za mała i nie muszę wiedzieć. Ale Ciri zostawiła mi prezent.
Jaki?
O, taki zielony kamyk.
No, no, ładny prezent. Schowaj go głęboko i nie pokazuj nikomu, jest wiele wart.
U, dobra. Bywaj.
Dzięki, miłej zabawy.
Ja się nie bawię, ja pomagam.
<laughs> Okej, znowu to samo, no ale sto punktów doświadczenia za to zadanie dostaliśmy.
Zabijesz wszystkie potwory? Wszystkie?
Dobrze. Więc jesteśmy, no, znowu, <laughs> znowu w tym samym miejscu, czyli tutaj w tym e, domu barona. Co? O co ci stary chodzi, kurde. Dobra, spójrzmy teraz na zadania. E, no i tam to udało się wykonać. Jak widzicie, mamy jeszcze sporo tutaj zadań pobocznych. No nie zrobiłem wszystkich oczywiście. I co? Polowanie na czarownicę zrobimy śladami Ciri? E, to robimy w sumie cały czas. Sprawy rodzinne, właśnie. Może pójdziemy dalej na barona, chociaż to jest sugerowany poziom piąty. Znajdź wiedźmę na własną rękę lub zapytaj o nią mieszkańców Podgajów, czyli gdzie to jest? Ja już patrzyłem chyba na mapie, gdzie to jest i mamy to tutaj, w tym miejscu, czyli tam by trzeba było udać się konno. To tam zobaczymy się, myślę, w jednym z kolejnych odcinków. E, a na razie wróćmy do zadań e, i sprawy rodzinne.
Znajdź pozostałe wątki śledztwa w Velen, by odnaleźć żonę barona. Właśnie. I o co tutaj chodzi? Gdzie ja mam tego szukać? Pozostałe śledztwa w Velen. Aha, tego też chyba szukaliśmy wtedy i nie mogliśmy znaleźć. Mamy tylko miejsce przebywania córki Tamary. A tutaj mamy jakieś, kurde, dziwne śledztwo. Dobra, przeczytajmy może, o co tutaj chodzi. Baron okazał się twardym negocjatorem, który doskonale zna wartość informacji. Zgodził się opowiedzieć Geraltowi o Ciri tylko pod warunkiem, że Wiedźmin znajdzie jego żonę i córkę. Kobiety zaginęły niedawno. Dobra, w poszukiwaniu córki i żony Geralt udał się do człowieka. Miejscowi nazwali go guślarzem. Okej, Wiedźmin szybko zrozumiał, że guślarz zna ponadto całkiem sporo zwyczajnych plotek, że baron to moczy morda. Wróżbita guślarza pokazała, że z martwego płodu zapewnie dobra. Geralt szedł do barona pełen złych emocji, gotowy za wszelką cenę wyciągnąć z niego prawdę o porońcu, zniknięciu dobra. Rybak wspomniał też o szczególe. Aha, chaty rybaka. Okazało się, że w drodze na uciekinierów napadł bies, rozszarpał konna, konia Anny, a ją samą uniósł w las. Rybak wspominał też o szczególe, który wywołał w Wiedźminie niekłamane zaciekawienie. Otóż podobno Anna miała na dłoni dziwne znamię, które zapłonęło żywym ogniem na kilka chwil przed pojawieniem się biesa. Tak czy inaczej, jeśli Anna jeszcze żyła, z pewnością była gdzieś w okolicy krzywouchowych moczarów. Co się zaś tyczy Tamary, rybak pomógł jej przedostać się do Oxenfurtu. Aha, krzywo... krzywuchowych moczarów. Zdradził Wiedźminowi kolejną garść informacji na temat Ciri, opowiedział mu o pewnym popołudniu, gdy udane polowanie... Aha, dobra, krzywouchowe moczary. Gdzie to kurwa jest w takim razie? Krzywouchowe moczary. No tam, gdzie byliśmy, gdzieś tutaj niedaleko to powinno być. Krzywouchowe moczary, kurwa. Dobra, może dojedźmy tutaj do tych domów. Jeszcze przepy- przepytamy ich może. Dobra, gdzieś tutaj w tę stronę sobie się na razie udamy. Bo niestety, ale do Tamary, do córki naszego barona, nie mamy szybkiej podróży. Zbadaj pozostałe wątki śledztwa w Velen, żeby znaleźć żonę barona. No dobra. No a Velen nie jest małym miastem, więc w sumie reszta tego śledztwa może nam trochę...
Za jakie grzechy bogowie skarali mnie?
Może nam trochę zejść, no ale trzeba... Trzeba robić to zadanie, prawda? Kurde, dawaj koniku.
Dali się kurwa oklepać jak nowigradzkie dzi...
O kurde, utopce. Ale czy to gdzieś tutaj było? W tych domkach? Chyba nie. Tutaj może ta... A, nie, tutaj jest ta chata właśnie. Dobra, i w którą stronę myśmy dalej szli stąd? Chyba gdzieś tędy. Albo... A nie, tutaj właśnie są te pająki, które mnie też goniły. Czyli chyba gdzieś tędy.
No dobra, zobaczmy na mapce, bo tutaj przecież w okolicy był, była jakaś chata. A, czyli raczej nie w tą stronę. Aż tam? Nie chyba. Chyba jednak w tę stronę bardziej, tak mi się wydaje. No zobaczmy, polecimy sobie przez las, żeby tutaj zaoszczędzić trochę czasu. No tak, to była ta chata.
Dalej.
No i może w tą stronę pobiegliśmy. O kurde, co tu się dzieje? Proszę bardzo. Kurde, <laughs> da-, dawaj, wyciągnij miecz, stary. Broń stalowa, czyli nasz, nasz toporek. O kurde. To tylko poziomy trzecie, to co ty? Dobra, dawaj wątrobę. Tutaj na strzała oni wszyscy będą. Dobra, jeszcze jeden strzelający nie naciągnie kuszy, nie zdąży. Dobrze. Wszyscy popadali, tak więc zobaczmy, co oni tutaj... Aha, ja kogoś uratowałem, tak czy nie? Nie, zdążyli go zabić chyba. No dobra. Pozbierajmy tutaj, co z nich zostało. Weneński długi miecz, no kurwa. Nawet się nie opłacało po to chyba nawet tutaj iść. Skóra, diamentowy pył i zardzewiały miecz. Kurde, chyba też trochę za daleko. Witam. Nie, to tutaj, <laughs> na pewno nie tutaj. Zobaczmy kolejną chatę. To chyba też nie tutaj było. Skórę im zabrałem, no trudno, no Wiedźmin okazał się chujem <laughs> w tym momencie. O, to chyba oni? Starzec? Nie, kurde, nie, dobra, zostawię ci tutaj wszystko, chociaż jakieś papiery ciekawe tutaj może są. Nie, nic nie ma. Skrzynka, w której chyba jest pusto. Tak jest, nic tutaj nie ma. Dobra, nie będę ich okradał. Jak kraść to miliony. Dobra, czyli jednak to nie tutaj było. Więc z tej chaty... Kurde.
Tutaj mamy jakieś dwa nieodkryte miejsca. Pojedziemy sobie tam, zobaczmy, co tam się dzieje. No i trzeba śledztwo prowadzić w sprawie żony barona. O kurde. Tam mamy sporo przeciwników. Dobra, wiecie co? Mam pomysł, żeby sobie zrobić błyskawiczne... błyskawiczną medytację do godziny drugiej. Dobra. No i dawaj, teraz myślę, że możemy z nimi powalczyć. Dobra. Dwa wilki, szybka walka. Dobra, nawet z tamtego nie będę nic ściągał. No i jedziemy dalej, bo tutaj nie ma co, myślę, się zatrzymywać na, na jakieś wilki. O, o, o. O kurde. Opuszczone miejsce. Ale gul poziom dziewiąty padł. Dosyć szybko. Dwa. Ale pięknie mi idzie. Jak na poziomy dwa dziewiąte. Dobra, zajmiemy się tym może, co ma mniej życia, a one się leczą. Dobrze. Też uniki robią, to już jest poziom dziewiąty, to już nie jest, kurde... Już nie jest łatwo. A ja mam poziom piąty. Dobrze, a na pół przecięty. Okej.
To gniazdo guli, trzeba je zniszczyć.
Aha, gniazdo guli. Jasne, że niszczymy.
I co, paskudo?
Jeszcze jeden wyskoczył, zdążył, patrz. No chodź. Bum. Ach. Jakieś takie większe są i silniejsze oczywiście, więcej życia. Bardziej doświadczone w boju. Jest! I szósty poziom, proszę bardzo. Oj. Aha, i tutaj ludzie zaczynają się osiedlać teraz. Okej, kolejne siedemdziesiąt pięć punktów doświadczenia. Czyli była opuszczona wioska? A proszę bardzo, mamy nowych ludzi.
Heh, a jak? Miejsce zostało wy- wyzwolone. E, no ale jednak to nie jest e, ta chata rybaka, której ja szukałem, więc chyba będę musiał jej poszukać sobie na własną rękę może. Bo tak też szkoda waszego czasu tutaj na takie poszukiwania ślepe. Więc dobra, zobaczmy sobie jeszcze mapkę. Tutaj no wszystko udało się, więc ja będę musiał te wioski tutaj sobie poprzeszukiwać. I myślę, że wracamy w następnym odcinku, kiedy ja znajdę, myślę, jakieś, nie wiem, szlaki, czy jakieś, jakieś słowa, jakieś pogłoski na temat właśnie żony barona. No dobra, to by było wszystko w tym odcinku, tak więc dzięki, żegnam się z wami, no i do zobaczenia kolejnym razem w świecie Wiedźmina. Trzymajcie się cieplutko, siemano.